Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. A teraz mamy odcinek informacyjny, ponieważ chciałbym ogłosić takie coś, bo po prostu chciałbym powiedzieć, że otwieram nowy kanał, będzie to kanał Animacje Ginka i macie link w opisie do mojego nowego kanału Animacje Ginka. Będą się tam pojawiały odcinki w poniedziałek i piątek i macie też link do Animacji Wewenia, czyli do Wewenia, ponieważ no, będziemy razem sobie nagrywać animację, postanowiliśmy dzisiaj. No i możecie zostawić łapkę w górę, no i prosiłbym was, żebyście tam weszli, żebyście weszli w link. No, żebyście weszli na dwa linki, zasubskrybowali kanał Wewenia, Animację Wewenia i mój nowy kanał Animacje Ginka. Mam nadzieję, że fajnie się przyjmie takie nagrywanie, znaczy tworzenie animacji. No to będzie animacja typu beczki. Mam nadzieję, że znacie beczkę. Po prostu macie link w opisie do kanału beczki też. No to nara.